Słuchajcie, jest i ryba. Siema wszystkim gdzieś nad wodą. Jest sobota, 6 grudnia, godzina 7:50. Ja po 2 tygodniach bez wędkowania wracam nad jeziorko. Pogoda jest całkiem przyzwoita, jeżeli chodzi o grudzień, bo jest około 9 stopni. Także jak na tę porę roku i ten miesiąc to jest naprawdę fajnie. Pochmurno, lekki deszczyk, czyli pogoda jak najbardziej na szczupaka. Zaczynamy szczupajkować. Widzę, że w wodzie zainstalowano <clears throat> nowy jakiś system napowietrzania. Bardzo dużo tych punktów tutaj. Bardzo dużo. Powiem Wam tak, widzę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć punktów, z których wydobywa się powietrze. Dodatkowo powiem Wam tak, że wody już sporo przybyło, bo to jest dobre kilkadziesiąt centymetrów od tego najniższego stanu. Także dobrze jest. Zobaczymy, co dzisiaj Mikołaj mi przyniesie. Zmiana dekoracji, tym razem <clears throat> obrotówka, trójeczka. Dobra, idziemy dalej.
No niestety, jak się okazało przy montażu, od tego miejsca po prostu straciłem dźwięk. Nie wiem, co się stało, no ale trudno. Będę Wam teraz trochę komentował. A tutaj podczas ściągania coś poczułem. Nie było to jednak branie, tylko jak się okazało, był to gdzieś tam lekko podhaczony karp i tylko łuska została na kotwicy. Także tak czy inaczej nic do tej pory, ale teraz już mogę powiedzieć, że ręka śmierdzi rybą. A tu mam piękną rybę na kiju, ale niestety ją tracę po paru sekundach. Ale też podejrzewam, że prawdopodobnie mogło być to podczepienie.
A tutaj było puknięcie. No i za chwilę będzie strzał. I jest, siedzi. No jak widzicie, rybka nie jest duża, taka 50 chyba 1 cm miała, ale co by nie było, w końcu pierwsza ryba dzisiaj wyjęta i już jestem zadowolony. Dobra, buźka i do wody. I siedzi kolejny. Krótko po zmianie miejscówki trafiłem następnego. No jak widzicie, rybka jest jeszcze mniejsza od tamtej, taka trochę ponad 40. Ale cóż, rybka jest rybka, buźka i do wody. A oto przynęta, na którą się skusiła ta rybka. 12-centymetrowy kanibal w kolorze jesieni, można powiedzieć, seledynowo-czerwony.
Słuchajcie, ja już się przemieściłem na inne jeziorko. Jestem 20 minut bliżej domu. Jest fajne też jezioro, ale z bardzo małą ilością miejsc do łowienia. Dosłownie może 5 miejscówek, w których mogę porzucać. Jest to wyjście na taką bardzo płytką zatokę. Bardzo mocno zarośnięte latem, praktycznie nie do łowienia. Słuchajcie, jest i ryba, ale z daleka upnął, tylko wpadł jerk i od razu było boom. Piękne branie. Nie wiem, czy jest niedziela, więc jeszcze nie wiem, z czym mam do czynienia. Nie spodziewam się, żeby to była jakaś duża ryba, ale cieszę się, bo jest ryba. Drugie jeziorko.
To jest żel, bo nie czuję w ogóle tej ryby. A teraz ją poczułem. Nawet nie jest zły, powiem wam szczerze. No wreszcie jakaś sensowna ryba. Ale z daleka łupnął, powiem wam naprawdę. Nie no. 7 dyszek. Idealnie w nożyczkach wpięty. Zaraz wam go zaprezentuję. No słuchajcie, rybka ma dokładnie 68 cm. Piękna jesienna sztuka, ale na głowie skaleczenie i tutaj zobaczcie, nie wiem co to, po czym to jest, co go chciało dziabnąć, ale musiało być to niemałe. Niecałe 70, ale już rybka cieszy. Tym bardziej, że te dwie wcześniejsze były naprawdę małe. Rybka odpłynęła w dobrej kondycji. Jeszcze chwilę możemy podziałać. No i dobra, słuchajcie, zbliża się godzina 13. Ja już kończę na dzisiaj. Na tamtym, w sumie całkiem dobry dzień. Na tamtym jeziorku miałem dwie ryby. Co prawda małe, ale zawsze coś. No, jednak jest grudzień. Tam pod 51, drugi powyżej tam 40, także maluchy, ale coś się tam działo. Miałem jakąś rybę ładną, miałem ładną rybę przez chwilę na kiju, ale nie jestem przekonany, czy to był jednak drapieżnik, czy może coś, co podhaczyłem za kapotę. Ale w każdym razie tak czy siak tej ryby nie udało się wyjąć. Jedno tam puknięcie jeszcze miałem na blaszkę i zmieniłem miejscówkę. Przejechałem na jezioro bliżej domu. To tutaj, tu miałem tylko to jedno branie. Przepiękny strzał po prostu. Przynęta wpadła i od razu było łup. Bez tam pytania się o nic po prostu. Bardzo agresywne branie. Rybka wzięła z daleka. Dowiozłem ją do podbieraka i okazało się, że rybka ma 68 cm, także całkiem przyzwoita ryba. Już nie mogę narzekać na nic, także cieszę się, że w ogóle coś było, bo jak wspominałem, 6 grudnia Mikołaj przyniósł mi tutaj kilka rybek, także nie było źle. Dobra. Jeżeli się podobało, wiecie co macie robić i tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego razu gdzieś nad wodą. Dzięki, trzymajcie się, hej!